Cześć, witam wszystkich. Pewnie ciekawi Was, jak miewa się Hayate. Otóż Hayate miewa się bardzo dobrze. No ale żeby nie kończyć na tym dzisiejszego mojego występu tutaj, więc oczywiście będzie dzisiaj relacja z nakładania kalkomanii na niego. No i oczywiście na tą relację bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszam. No i cóż, życzę miłego oglądania, jak zwykle zresztą.
Nanoszenie kalkomanii. Myślę, że przebiegło tutaj bez większych problemów. Nie ma tutaj jakby żadnych moich zastrzeżeń do tych kalek. Nakładało się je bardzo dobrze. Wiecie, że wzmacniam jeszcze kalkomanię lakierem bezbarwnym dodatkowo, ale nie jest to konieczne. Jeśli ktoś, powiedzmy tak, no, ma do tych kalkomanii <laughs> dar i talent. Ja nie mam, więc na wszelki wypadek tak robię. No i cóż, dobrze też wszystko zareagowało na ten moment, przynajmniej na płyny, choć z tym Markwit Super Strongiem to jednak nadal bym uważał, bo czasem różne dziwne rzeczy się po nim dzieją. No tutaj jakoś udało się jakichś ciężkich konsekwencji jak na ten moment uniknąć. I cóż więcej mogę powiedzieć? No, nawet jeśli chodzi o drobne kalkomanie, nie było właściwie żadnego problemu. Więc tutaj myślę, że tyle na ten moment mojego gadania. Jeszcze może coś w miarę tutaj, jak kolejne kalkomanie będą nanoszone, coś jeszcze może dodam w niektórych momentach. Ale mam nadzieję, że dzisiaj dużo gadać nie będę.
W przypadku tych wąskich kalkomanii no, trzeba tutaj jednak nieco więcej wysiłku włożyć w ich nałożenie, ale przy użyciu środków w rodzaju właśnie Markfit nie powinno być problemu. Dobrze jest taką kalkomanię po prostu nieco naciągnąć, ostrożnie oczywiście bardzo. Natomiast, tak jak wspomniałem, jakichś nadmiernych trudności tutaj nie ma. No i tutaj właśnie te kalkomanie z dodatkowego arkusza. Też wszystko pasuje w miarę dobrze. Jedyne co do czego miałem pewne wątpliwości, to dolne Hinomaru na skrzydła. No ale też jakoś zmieściły się w mniej więcej przewidzianym miejscu. No i jeśli ktoś ma niezabezpieczone kalkomanie, no to wtedy raczej lepiej wykałaczką bądź czymś podobnym je przemieszczać niż ostrzem skalpela, bo, bo wiadomo, że wtedy łatwo je uszkodzić.
No i stenciling nie był jakiś bardzo bogaty w przypadku tego modelu, ale tutaj jeszcze parę detali pokażę. Tu jest właśnie nakładanie na osłony kół kalkomanii. Jeśli zaś chodzi o śmigło, no to tutaj było dość sporo pracy. Naniosłem ostatecznie końcówki te żółte z kalkomanii. Myślę, że jednak lepiej jest je malować, ale ja to zrobiłem w ten właśnie sposób, tak jak to przewidział producent zestawu. I też ta metoda działa. Jeśli ktoś nie chce malować, może właśnie tych kalkomanii użyć. Wygląda to całkiem dobrze. No i tutaj właśnie takie bardzo cienkie paski na śmigło. Trzeba było dość mocno się postarać, żeby znalazły się one wszystkie równo w odpowiednich miejscach na każdej łopacie. No i tutaj właśnie rzeczony Super Strong, ale tak jak wspomniałem, używać go należy niezwykle ostrożnie. Ważne jest to, żeby nie używać go właściwie raczej niż więcej niż raz, no góra dwa razy, a użycie większą ilość razy niż taka, no może skutkować jakimś później dziwnym marszczeniem się kalkomanii pod wpływem kontaktu z, na przykład z lakierem bezbarwnym. No cóż, nie wiem do końca, z czego to zjawisko wynika. No wiem tylko, że muszę być potem bardzo ostrożny.
No i jeszcze trochę zdjęć. I po zdjęciach będzie moje podsumowanie odcinka.
I w tym odcinku to jest już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie. Bardzo dziękuję Wam za wszystkie lajki, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. No i mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym tygodniu i mam nadzieję, że to też będzie już finałowy odcinek Hayate i powiem wtedy, co będzie sklejane dalej. No to cóż, dzięki, trzymajcie się. Cześć!